To jest podcast Psychologia Pieniędzy. Ja nazywam się Roman Wyprzał i nie jestem psychologiem. Jestem inżynierem, który obserwuje i stara się zrozumieć zachowania ludzkie odnośnie pieniędzy. Jeżeli Ciebie też interesuje ten temat, to serdecznie zapraszam do mojego podcastu. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny raz witam Was w moim podcaście Psychologia Finansowa. Po dłuższej przerwie, no to zależy ode mnie i od mojej jak gdyby dyscypliny, w jakiej częstotliwości nagrywam podcast. A przerwa spowodowana jest tym, ponieważ dużo się działo. Grałem turniej tenisowy na północy Monachium, gdzie wygrałem Nebenrundę, czyli taką pocieszkę, gdzie przegrałem w pierwszej rundzie turnieju głównego, ale później wygrałem turniej pocieszenia. No, miałem dobrego przeciwnika w tym turnieju i mimo wielkiego upału no, udało mi się dzięki łaskawości Bożej i takiej trochę mężności, mądrej grze wygrać ten turniej pocieszenia. I dodatkowo też byliśmy razem z żoną w Krakowie, w pięknym Krakowie, na koncercie. Chociaż tam dawno nie byłem, to zrobiło dla mnie wrażenie ten spokój, bezpieczeństwo, czystość Krakowa. Oczywiście no nie jest to już miasto tanie, bo Polska się bogaci, jednak to był piękny czas i naprawdę byłem dumny z tego, że mamy takie miasta jak Kraków, Wrocław czy Gdańsk, czy też inne piękne miasta w Polsce, które naprawdę są nawet piękniejsze niż wiele miast europejskich. Ale żeby oczywiście pojechać do Krakowa, polecieć samolotem i spędzić tam piękny czas, wynająć apartament, na to wszystko potrzeba pieniędzy. I dzisiaj chciałbym porozmawiać o takich trzech opcjach, jakie mamy, gdy wpływają pieniądze na nasze konta co miesiąc. Jeżeli pracujemy gdzieś, albo no po prostu coś się dzieje z naszymi pieniędzmi, gdy otrzymujemy wypłatę, jak się one rozchodzą, na co idą i zaczniemy może i od pierwszej opcji. I pierwszą opcją, którą tak mam, znaczy ja nie mam tego, ale wiem, że jakie istnieją, bo więcej nie znam, to jest to, kiedy pieniądze wpływają na nasze konto i praktycznie te pieniądze rozchodzą się na nasze zobowiązania, czyli na jakieś raty. Jeżeli mamy kredyt hipoteczny, to na ratę kredytu hipotecznego. Jeżeli mamy jakieś leasingi czy raty na auta, to idzie na te wszystkie koszty. Miałem kierownika w firmie, chyba już nawet o tym mówiłem, który tuż po wypłacie mówi mi, że no Roman, dostałem wypłatę i praktycznie raz, dwa już prawie nic nie ma. Zostało mi tylko na żywność i na małe przyjemności. I on mówi, że ma na to perspektywę wielu lat, ponieważ ma kredyt hipoteczny o zmiennej stopie i dodatkowo kupił też auto z takiej średniej klasy. No chciał po prostu od razu wskoczyć na ten wyższy poziom, jednak to było jak gdyby kosztem tego było to, że nie miał pieniędzy na jakieś takie większe manewry, ponieważ jego konto było czyszczone co miesiąc. I nawet ja pamiętam, jak skończyłem studia i podczas studiów miałem kredyt studencki, to po studiach musiałem spłacać i chociaż to tam była niewielka kwota, zdaje się 250 zł miesięcznie, to jednak tak po każdym miesiącu, kiedy spłacałem tą ratę, odhaczałem to i to ciążyło mi na głowie. Do tego później oczywiście nie miałem jakiejś wiedzy finansowej, to wziąłem kredyt konsumpcyjny na auto, żeby jeździć samochodem i chociaż to też nie było jakieś nowe auto, tylko używane, pamiętam, to był Citroen AX, no to jednak też jakieś to było obciążenie dla mnie, że z każdym miesiącem myślałem o tym i tak robiłem taką kreseczkę przy kolejnej spłaconej racie, no i liczyłem jeszcze, ile jeszcze czasu na to potrwa, to spłacanie. No ja nie wiem, bo nie mam kredytu na mieszkanie, ale podejrzewam, że osoby, które mają kredyt o zmiennej stopie, mają dodatkowe obciążenie, ponieważ nie są pewne dokładnie, jaką ratę będą mieli do zapłaty w kolejnym roku, w kolejnym miesiącu, ponieważ stopa się może zmienić, czego byliśmy świadkami w poprzednich latach i ta rata może bardzo urosnąć i czasami taka osoba, która ma kredyt, musi wziąć jakiś dodatkowy etat, dodatkową pracę, aby pokryć te opłaty. I w takiej sytuacji, kiedy człowiek jest takie, ma zobowiązania, to oczywiście jeżeli są jakieś zwolnienia, słyszymy jakieś redukcje etatów, no to ma większy stres, żyje w ciągłym takim długotrwałym stresie. Zależy oczywiście, na ile lat ma kredyt. I wiadomo, że Taki stres długoterminowy, nie jednorazowy, tylko taki ciągły, jest szkodliwy dla zdrowia. I taka osoba ma większe prawdopodobieństwo, że jakiś może na coś zachorować. Także to nie jest bardzo dobra sytuacja. No oczywiście coś za coś, że już może od razu mieszkać w mieszkaniu takim bardziej nowoczesnym, może jeździć lepszym samochodem. Jednak oczywiście to jest opłacone tym, że co miesiąc niestety musi pozbywać się jakiejś kwoty ze swojego konta. I może są inne oczywiście alternatywy, czy tam najmować mieszkanie taniej, może gorsze mieszkanie jakościowo. No, z drugiej strony też nie wiadomo, czy w tym, jakie jest samopoczucie psychiczne, jeżeli byśmy mieszkali w gorszej dzielnicy czy gdzieś. No ale mimo wszystko ta perspektywa tego, że przez 30 lat albo przez, nie wiem, 15 lat będziemy musieli oddawać banku nasze pieniądze, które zapłacimy, może spowodować to, że nasze życie wygląda bardzo podobnie przez wiele lat, że to jest takie praca, jedzenie i później z naszego konta potrącane są te pieniądze i czekamy do kolejnego miesiąca, żeby opłacić nasze rachunki. Nie mamy za dużo tego pola manewru na jakieś działania dodatkowe, jeżeli jesteśmy oczywiście za bardzo obciążeni tymi wszystkimi ratami. No to była taka pierwsza opcja. Drugą opcją, którą mamy, to jest taka, kiedy nie mamy żadnych długów, pozbyliśmy się ich lub też nigdy nie zaciągaliśmy jakichś kredytów i możemy oszczędzać. Nasze zarobki są wyższe niż wydatki i mamy takie, nie wiem, filozofię życia, że kupujemy za pieniądze zaoszczędzone, nie bierzemy kredytów. To już jest dużo lepsza opcja, taka dla psychiki, ponieważ uczymy się tej cierpliwości, zbieramy pieniądze na rzecz, którą chcemy kupić, płacimy za nią i te nasze pieniądze są tak akumulowane liniowo na naszym koncie, że wiemy dokładnie, ile zaoszczędzimy w następnym roku. Jeżeli na przykład oszczędzamy 1000 zł miesięcznie, no to wiemy, że w przeciągu roku oszczędzimy 12 tysięcy, za 2 lata będziemy mieli 24 tysiące. I to daje nam takie bezpieczeństwo też, że jeżeli są jakieś problemy z pracą, to na podstawie zaoszczędzonych pieniędzy wiemy mniej więcej, ile jesteśmy w stanie przeżyć. Nasze samopoczucie jest też lepsze, lepiej śpimy. Chociaż być może żyjemy w gorszym mieszkaniu, może wynajmujemy, może najmujemy jakieś mieszkanie i jeździmy jakimś starszym samochodem, to jednak chyba ten spokój psychiczny jest dużo, dużo większy.
Mamy jakieś pole manewru. Z drugiej strony musimy być tego świadomi, że jeżeli my tylko oszczędzamy pieniądze, odkładamy na nasze pieniądze, to inflacja podżera to, że przez ostatnie lata mieliśmy wysoką inflację. Może się okazać, że 50% naszych pieniędzy zaoszczędzonych zje inflacja. Kupimy 50% mniej produktów niż kiedyś. A powodem tego może być to, dlaczego my nie inwestujemy tych pieniędzy, to nasze też lenistwo, że nie chcemy wziąć, uczyć się, jak te pieniądze inwestować, żeby te nasze oszczędności, żeby one pracowały, żeby one tak nie leżały na tym koncie leniwie i nominalnie, żeby się to powiększało, ale realnie no niestety ta wartość każdego tysiąca z kolejnym miesiącem będzie spadać, to muszą te pieniądze pracować, żeby zarabiać na siebie. No i często brakuje nam tego, nie wiem, czasu, czy mówimy sobie, że później, później, że to inwestowanie jest trudne, że to trzeba studia skończyć, chociaż to nie jest prawdą. Lub też mamy taki strach przed stratą, że stracimy te pieniądze, zostaniemy z niczym, te nasze przekonania odnośnie instytucji finansowych albo akcji, czy czegoś inwestowania w nieruchomości są takie, że słyszymy tylko te negatywne rzeczy, że tylko jest strata, że lepiej warto trzymać te pieniądze i wtedy mamy to nominalnie, nam się powiększa, nikt nam tego nie zabierze. Lub też nasze przekonania, które wynieśliśmy z domu, albo też słyszymy od znajomych, że jakieś historie, że ktoś wynajmował mieszkanie i zniszczyli mu to mieszkanie i zostało to mieszkanie z długami, kompletnie zniszczone, to lepiej warto nie kupować mieszkania pod wynajem, lub też jakieś akcje typu nie wiem, Rafako, że ktoś kupił kiedyś drogo, a teraz spadło to do zera praktycznie, że jest bankrut i to z daleka od giełdy. Ale najczęściej te takie rzeczy, takie przekonania mają ludzie biedni i od nich to słyszymy, że nie warto tak robić, a warto może posłuchać osób, które jednak zarobiły na tych mieszkaniach, wiedzą, jak to się robi i nie słuchać może, nie wiem, jakiegoś piekarza, który nie ma żadnych mieszkań, a ma jakąś opinię, tylko warto posłuchać gościa, który inwestuje w mieszkania, czy już inwestorem od wielu lat na giełdzie z sukcesami, jaka jego jest metoda i strategia, a przede wszystkim warto też czytać książki, bo jest dużo książek i nie być takim, jakby to powiedzieć, followersem i brać wszystko to, co jest napisane i to stosować, tylko być studentem, analizować to, szukać tej prawdy, bo każdy człowiek ma rozum i jeżeli studiuje i oprze to jakimiś badaniami naukowymi, to może dojść do wniosku, że to wcale nie jest takie niebezpieczne. Jeżeli do tego mądrze podejdziemy, to nasze oszczędności naprawdę mogą na siebie zarabiać i może mieć z tego korzyść, kiedy my śpimy. Bo też może się okazać, że jeżeli my tylko oszczędzamy, to po wielu latach obudzimy się z konfetti, że te pieniądze zamienią się na mało wartościowe, makulaturę, czy takim, za to kupimy może tam niewiele rzeczy. Bo już była taka sytuacja, jak jakieś hiperinflacje w historii. Nawet ja pamiętam, mam 44 lata i jak kiedyś 5000 zł z takim Chopinem, to za to mogłem sporo kupić. Cieszyłem się, kiedy mój dziadek podarował mi 5000 zł na urodziny. Za to jakieś mogłem kupić lody, postawić kolegom z podwórka, <laughs> czy coś kupić słodkiego, jak to dzieci. Ale później, teraz jak się okazuje, te 5000 zł to jest 50 groszy, za co nic nie kupimy. No nie ma produktu, za który byśmy kupili za 50 groszy. Także tak to się zmienia. I oszczędzając tylko, musimy być świadomi tego, że mamy pewną realną stratę. To jest 100%, że będziemy mieli tą stratę. I teraz przejdziemy do opcji trzeciej. I opcja trzecia to jest taka, że nie mamy kredytów, zarabiamy więcej niż oszczędzamy, zarabiamy więcej niż wydajemy i inwestujemy te zarobione pieniądze. I aby dojść do tego etapu, no to musimy odrobić zadanie domowe. Czyli musimy pozbyć się tych naszych długów, jeżeli jakiekolwiek mieliśmy. Musimy też ograniczyć nasze wydatki, nie wydawać pieniędzy na konsumpcję i zarabiać więcej niż wydajemy. To jest najprostsze, żeby zawsze nam coś zostawało na koniec miesiąca, czy też na początku miesiąca od razu odłożyć na to inwestowanie. No i żeby inwestować, to musimy się nauczyć tego. Musimy jednak poświęcić czas na naukę. Bez wiedzy, bez nauki, odradzałbym inwestowanie, bo wtedy faktycznie, jeżeli usłyszymy, że możemy te nasze pieniądze się pomnożą razy 10 w przeciągu krótkiego okresu, no to możemy zostać bez żadnych pieniędzy. Możemy stracić te pieniądze, które zaoszczędziliśmy. Że jednak potrzeba czasu być studentem, nie właśnie takim, co wszystko bierze do siebie i to stosuje, uważa za prawdę, tylko przeanalizować to wszystko, brać z różnych źródeł Jeżeli ktoś inwestuje w akcje wśród znajomych, to warto z nim porozmawiać, w jaki on sposób to robi, potem z inną osobą, poczytać książki, no i wysnuć jakieś wnioski, zrozumieć to. Jeżeli później też już posiadamy tą wiedzę, w jaki sposób edukujemy się, to warto pomyśleć, jaka by była nasza strategia dostosowana do naszej psychiki, żebyśmy dobrze spali, bo o to w tym chodzi. Że są różne rodzaje inwestycji. Niektórzy lubią takie rzeczy materialne, na przykład garaż, który widać, czy jakąś małą kawalerkę, mieszkania pod najem. Inne osoby na przykład wolą, jak ja, jakieś akcje, gdzie też są duże zalety, jest mniejszy też próg wejścia, możemy kupić za niższą kwotę już jakąś część akcji niż w przypadku mieszkań. No niektórzy też lubią inne rzeczy, inwestycje, jakieś może stare samochody, czy też jakieś stare obiekty. Ja mam kolegę w pracy, który na przykład zbiera jakieś karty do gry, nie wiem jak to się nazywa, jakiś Magic Cards, i kupił kiedyś komplet kart i te niektóre pojedyncze karty wzrosły od praktycznie 2 czy tam 3 euro do teraz można kupić to na eBayu za 200 euro. Także takie, jeżeli ktoś się na tym zna, to oczywiście może w ten sposób inwestować. I jakie są zalety tego inwestowania? Kiedy my nie mamy długów i mamy te inwestycje i te pieniążki się zaczynają rozmnażać. To są takie zalety, że każdego miesiąca nam wpływają pieniądze na konto. I to jest różna sytuacja od tego, kiedy są nam pobierane, a takie, kiedy te pieniądze wpływają nam na konto. I oczywiście na początku, jeżeli my zaczynamy dopiero inwestować, kupować jakieś małe obiekty, garaż na przykład, czy miejsce postojowe, to są jakieś okruchy, kilkaset złotych, ale później z biegiem czasu to się zaczyna powiększać, zaczyna działać tak zwany procent składany. I jeżeli, tak weźmy przykład, jeżeli mamy garaż za 100 tysięcy złotych i on nam w ciągu roku ma zwrot po 400 czy tam 450 złotych miesięcznie, czyli rocznie wyjdzie nam 5 tysięcy, no to za rok mamy już 105 tysięcy. Także to się zaczyna pomnażać. Jeżeli mamy na przykład po jakimś czasie oszczędzania, latach oszczędzania 5 garaży, to uzbieranie na szósty garaż jest dużo łatwiejsze niż uzbieranie na pierwszy garaż, Ponieważ te 5 garaży, które już mamy, pomagają nam dozbierać na szósty. I to tak się napędza wykładniczo. A człowiek tak myśli liniowo. Myśli sobie, że jeżeli ja będę 1000 zł miesięcznie odkładał, to za rok będę miał 12 tysięcy, po 2 latach 24, potem 36 i to rośnie tak liniowo. I to jest prawda w przypadku tego, jeżeli my tylko oszczędzamy bez inwestowania. A jeżeli my mądrze inwestujemy z jakimś procentowym zwrotem, to ten procent, te dzieci, jak gdyby te od tych rodziców, tych 100 tysięcy złotych, te rodzice i te dzieci, czyli na przykład jakieś tam zyski, one też pracują na nas. Możemy też te pieniądze inwestować, nie musimy tego wydawać i to tak się powiększa. I możemy dojść do wysokich sum. Od małych kawałeczków, potem małych części, coraz większych części, aż do dużych sum. I to się tak napędza. I w tym przypadku najważniejszy jest właśnie w tym inwestowaniu ten czas i oczywiście kwoty, jakie oszczędzamy i też zwrot roczny. Nawet jednoprocentowo wyższy wzrost ma duży wpływ w długim terminie czasu na naszą końcową sumę. I o tym procencie składanym nawet Einstein mówił, że to jest chyba ósmy cud świata. Że jeżeli ktoś zrozumie to, jak to działa, to pomnażanie, ta kula śniegowa, to może być naprawdę bogaty czy majętny. I też oczywiście to inwestowanie, jeżeli my cały czas się douczamy, czytamy książki, słuchamy podcastów, to nasza strategia i mądrość zwiększa się i możemy na przykład obniżyć podatki, czy odpowiednio zainwestować te pieniądze w odpowiednie instrumenty, gdzie możemy zmniejszyć podatki, czy też koszty naszych inwestycji ograniczyć. I jak widać, to jest 180 stopni inna sytuacja niż w tej opcji pierwszej, kiedy nam to wszystko jest pobierane, nie mamy za dużego pola manewru. W tej trzeciej opcji, kiedy nam wpływają te pieniądze, nasza suma, nasze możliwości finansowe powiększają się, wtedy możemy cieszyć się z tego życia, możemy pojechać na wycieczki różne, możemy zrealizować w jakiś sposób nasze marzenia, a nawet jeżeli będziemy nasze koszty trzymać w ryzach, to cały czas mimo tego, że nasz standard życia w czasie będzie się zwiększał, będziemy może jeść bioprodukty jedynie, czy też jeździć na coraz większe, do coraz lepszych hoteli, to mimo wszystko nasz majątek może rosnąć. I tak właśnie w tych osobach, u tych osób bogatych, tak jest, że słyszymy, że bogaty będzie tylko bogatszy, a coraz więcej biednych. No ale dlaczego tak jest? Ponieważ te osoby bogate posiadły tą wiedzę tego o tym procencie składanym. Wiedzą, że jeżeli jest kryzys, to one wychodzą bogatsze z tego kryzysu, ponieważ wtedy w kryzysie kupią od osób zadłużonych ich aktywa, jakieś mieszkania, które na przykład są, gdzie te osoby zadłużone no są przytłoczone tymi ratami. I to też nie jest tak, że to jest jakiś jeden tort wielki, że ci bogaci tylko wszystko mogą wziąć, a reszta biedna i musi się podzielić. To nic nie da. To spowoduje to, że jak się podzieli, zabierze się od niego, no to za rok, dwa dalej ten bogaty będzie bogaty, a ci biedni znowu będą biedni. Chodzi o tą filozofię, żeby zrozumieć procent składany i oszczędzać. I ja osobiście przeszedłem z tej pierwszej opcji, kiedy miałem jakieś kredyty, na szczęście nie były jakieś wysokie, ale mimo wszystko to ciążyło na mnie i nie miałem jakiejś wiedzy finansowej, nie uczyłem się na temat finansów, po prostu nikt mnie tego nie nauczył, ani ja jakoś nie spotkałem kogoś, od kogo bym się mógł uczyć i żyłem tak, że praktycznie to, co zarobiłem, to wydałem. Oczywiście też poszło na jakieś te raty za kredyt studencki, czy jakieś konsumpcyjne, miałem na laptopa, czy na auto. Nawet raz wziąłem na 0% kredyt. I mimo, że to był 0%, nie płaciłem odsetek, to jednak było to obciążeniem, że co miesiąc muszę za to płacić. Chociaż wiedziałem, że dodatkowo więcej nie zapłacę, niż bym płacił to od razu gotówką. Nie było odsetek, ale mimo wszystko męczy te raty, nawet korzystne, że coś wisi nad głową. No i kiedy spotkałem na swojej drodze podcasty na temat finansów i zacząłem się zagłębiać w ten temat, zacząłem czytać, to płaciłem wszystkie, jakiekolwiek miałem długi i przeszedłem do tej opcji drugiej, która krótko trwała, ale w tym czasie zacząłem cały czas tą wiedzę gromadzić. No i niebawem po drugiej opcji przeszedłem do opcji numer 3, czyli zacząłem inwestować. No na początku trochę może jakoś błędnie, trochę na oślep strzelałem z kupowaniem. Niekoniecznie najlepsze wybierałem, jednak już się uczyłem, już zacząłem poznawać, jak działa konto maklerskie, jak się kupuje akcje. Kiedy dostałem pierwszą dywidendę, to też nie wiedziałem, co to jest. Myślałem, że jakiś zwrot z banku. Dopiero potem zorientowałem się, że to jest moja pierwsza dywidenda i oczywiście to były takie okruchy na początku, ale teraz z każdym rokiem to może nie jakoś diametralnie, ale to się powiększa i daje to więcej takich możliwości bezpieczeństwa w życiu.
Też cieszy to, że coś wpływa na konto, że można to tak ustawić nawet te instrumenty, że podobnie jak w przypadku wynajmu garaża, że co miesiąc coś wpływa, tak samo można to zrobić z akcjami, że w każdym miesiącu jakaś kwota wpływa, co daje takie też psychiczne, pozytywne uczucie, że nie jest coś pobierane, ciągle tylko jak to rachunki, czy tam jakieś raty, tylko coś wpływa. I albo mogę za to sobie coś kupić, za te wpływające pieniądze, albo nawet dalej dokupić akcji, zainwestować coś, żeby one się jeszcze bardziej rozmnażały i działał ten procent składany. I to wszystko, co chciałbym dzisiaj powiedzieć na temat tych trzech opcji. No, życzę Tobie, żebyś też przechodził jak najszybciej do trzeciej opcji, nie miał długów, bo nie znam nikogo, kto by się cieszył z tego powodu. Życzę też, żeby każdy uczył się o inwestowaniu, o tym, jak pomnażać nasz majątek, żeby te pieniądze nie leżały leniwie gdzieś na koncie, tylko pracowały na nas. A w kolejnym odcinku tak wrócę do tej pierwszej opcji i opowiem o tym, jak można wychodzić z długów. O tym też, może też na swoim przykładzie, jak się czułem, jakie to były trudności, takie też jakieś psychiczne, żeby z tego wyjść. Chociaż tam mówię, że nie byłem jakoś zadłużony po uszy, miałem lekkie długi. Też zastanowię się, co bym zrobił, posiadając tą wiedzę, którą teraz mam, aby pozbyć się długów, nawet wielkich długów. Także do usłyszenia, pozdrawiam Was i do następnego razu.